Cześć, witam na telchina.pl. Mam dzisiaj paczkę, w której będzie szal. Trzeba ostrożnie to otworzyć. Szalik ma być z jedwabiu, także szkoda by go było zniszczyć. Proszę, zapakowany w folię. No niestety musimy. No faktycznie, producent nie kłamał, w dotyku bardzo delikatny jest, miękutki. Jest to jedwab, tak jak było chyba napisane, i wygląda właśnie oto tak. Cena będzie podana w podpisie filmu, teraz nie pamiętam ceny. Jeżeli kogoś interesują jakieś ciekawe zakupy z Chin, to proszę subskrybować kanał. Można też oczywiście szersze opinie o tych rzeczach przeczytać na blogu zakupowym, adres aliexpress.telchina.pl. Tam więcej na temat tego po jakimś czasie użytkowania, czyli jakaś opinia będzie po czasie, po wypraniu, powiedzmy, co się z nim dzieje, czy nie dzieje, czy jak się zachowuje. Także proszę subskrybować kanał i do kolejnego filmu. Cześć.